Nas schowa. Ale mięso ludzie jedzą.
I myślę, że będą jeszcze długo jedli.
Długo będą jeść.
No musi każdy w swoim sumieniu przepracować, niestety.
Wie pani, jak późno wieczorem człowiek jest głodny, to w kebabie co jest?
No ale można zjeść kebaba roślinnego.
No mają.
A są takie?
Są. I są przepyszne.
Są falafele jakieś tam. Tak.
I są przepyszne.
Aha.
A to my nie, to my nie jesteśmy zwierzętami mięsożernymi? My ludzie.
Można żyć bez mięsa, to znaczy się, że możemy być mięso, nie mięsożernymi.
Ale co pani sądzi o takim, o, o takim tekście biblijnym, że Bóg pozwolił, ale nie zmuszał, żeby jeść mięso?
No właśnie, nie zmuszam. A ja też nikogo nie zmuszam do tego, żeby był wegetarianinem.
No u Noego tak było.
To jest,
Ale właśnie,
Ja
to jest,
czy zostawia to pani wyborowi?
jestem wegetarianinem.
zostawiam to wyborowi, bo to jest własny, każdy ma własne sumienie.
Dobrze.
Moje sumienie się gryzło, moje sumie, moje sumienie się gryzło z miłością do zwierząt, do mojego psa, do mojego kota, z tym, że, z tym, że innych zwierząt się nie szanuje i zabija.
Bo tu niektórzy też mówią o ekofaszyzmie jakimś. No psów nie jadamy, no. Pieski.
Dlatego ja, to była moja decyzja.
Ale teraz mamy tak wielkie świniarnie, wielkie, wielkie fermy kurze. Wypuścić je wszystkie? W las pójdą, albo po śmietnikach nam będą.
A jeżeli, właśnie ja bym... Z...
Dać im przeżyć do swojego, do swojego wieku.
Ja, bym, ja, ja mam pytanie, bo jestem na przykład wegetarianinem i chciałbym, żeby, żeby hodować, no dobra, nie mówmy już, już o krowie, ale na przykład o kurczakach.
Mhm. No. Tak. Tak.
Darmowe jajka bym im dawał, sianko, bo trzeba, wiadomo, siano i tak dalej.
No, tak, tak. No trzeba.
No i bym był złym człowiekiem, jakbym miał te kury i bym je nie zabijał, na przykład.
Na wolnym wybiegu, tak?
Na wolnym wybiegu, to podkreślę.
Nie, opiekowanie się to jest co innego niż zjadanie.
Jajka pani je?
Ale czy mogę jeść jajka?
Jajka.
Czy mogę jeść jajka? Czy mogę jeść jajka?
Bo jest pani za aborcją zapewne. To je pani jajka, no.
<laughs> Nie.
Ja rozumiem.
Nie, nie jest pani.
To już schodzimy w takie inne.
Nie jest pani.
To nie ten marsz.
Ale nie, nie.
<laughs> Moja koleżanka tak kiedyś mówiła, tej wegetarianka mówiła, że jajka je, bo jest za aborcją.
Nie jest pani. Aha, dobra. Ale mam pani.
Aha.
Mi się przypomniał jej tekst.
A ja nie jestem za aborcją, a ja jestem wegetarianinem, proszę pana.
Ja rozumiem. Ja rozumiem.
No, ale czy pan, czy na przykład ja, jako wegetarianin, który chce mieć kurczaki, nie zabiję tych
Współczuję.
No.
y, kur, y, kur, kogutów, to jestem zły, czy jak?
Nie, absolutnie nie. Nie zabija pan i zwierząt, dba o swoje zwierzęta, dba pan o swoje kury, leczy je jak potrzeba.
No, chcę na przykład...
To dlaczego? To nie jest pan złym człowiekiem.
No tak, ale mam jeszcze takie jedno pytanie. Jak krowę? Nie zabiję tego cielaka, nic nie zrobię krzywdę krowę.
Tak.
Mogę mieć krowę?
Może pan mieć krowę.
Ja mało piję mleka na przykład.
Może pan ją głaskać, całować, kochać. Może pan mieć krowę.
Może nie kochać, ale <laughs> głaskać tak.
No jasne.
Dziękuję.
Dziękuję.